Кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности.
Сбор всех сталкеров и любителей этого дела назначен на 6:30. Для этого дела брать.
Jebany reduciarz. Dwóch kielicha się wygiął. A, nie stójcie tak w drzwiach, chodźcie do środka. ZRF, słyszałeś? Zwierzęta w ludzkiej skórze bardzo szybko rozlali się po terenach Ukrainy. Wszystkie wioski w drodze wielkiej rewolucji palili razem z mieszkańcami. Biurokracja przerodziła się w dezorganizację. Banda alkoholików, jak my. No ale gówno uderzyło w wiatrak, gdy walczyli z Rzeszą. Byłeś w Reducie, prawda? Kojarzysz ich lidera, nie? Damir. Kiedyś zanim tu przybył, był władcą bastionu. Ponoć handlował ludźmi z jakąś enklawą w zamian za spokój. Ale długo nie minęło, zanim ta organizacja zażądała więcej. Damir sprzeciwił się. Tam się zagazowali całe miasto. Istny horror. Dystrykt? Byli już tutaj. Tyle wiem.
I vječiti osmijeh na usnama. Generale, generale.
No, słyszałeś o operacji Czyste Niebo?